Koło Gospodyń Wiejskich DĘBNOWOLANKI we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Grójcu zorganizowało warsztaty kulinarne. Przeprowadził je znany szef kuchni Łukasz Konik. Inicjatywa cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców Dębnowoli, ale całego powiatu. Uczestnicy spotkania nie mogą doczekać się już następnych.
Dzisiaj to chyba takie wielkie święto w Dębnowoli, bo to, co zobaczyliśmy, to wszyscy uradowani, władze miasta, gminy.
Tak, bo dzisiaj właśnie realizujemy projekt Przez żołądek do serca, na który dostałyśmy dofinansowanie z powiatu grójeckiego, za co bardzo serdecznie dziękujemy. I w ramach tego projektu zorganizowałyśmy warsztaty gotowania dla gospodyń z powiatu grójeckiego. Potrawy są gotowane przez tutaj właśnie naszych wybitnych kucharzy, który, którymi przewodzi pan Łukasz Konik. Bardzo mu dziękujemy. E, dziewczyny są e, kucharze gotujący i e, kucharz jeden. Są zarówno z kół gospodyń, jak i gospodynie e, prywatne z domu. E, bardzo dziękujemy wszystkim za przybycie. Cieszymy się, że e, taka inicjatywa, e, nasza inicjatywa powstała, a dzięki właśnie e, powiatowi grójeckiemu została sfinansowana. E, mamy nadzieję, że będzie więcej takich w przyszłości i serdecznie zapraszamy do K G W DĘBNOWOLANKI, do Dębnowoli, bo u nas zawsze coś fajnego się dzieje.
Spotykamy się nie pierwszy raz, miło mi bardzo. I tak, nie wiem, nasuwa mi się takie powiedzenie, wilka ciągnie do lasu, czyżby, <laughs> czyżby do powiatu grójeckiego i do tych wspaniałych kobiet, to masz jakiś taki sentyment, widzę, wielki i chętnie tu powracasz, co?
No ja tu się świetnie, świetnie się czuję. Raz, że te panie już niektóre znam na tyle bardzo dobrze, gdzieś tam wymieniamy się przepisami w mediach społecznościowych. Ja czerpię od nich tą wiedzę, którą one uważają, że to jest coś dla nich normalnego, a dla nas szefów kuchni to jest ta wiedza właśnie, którą potrzebujemy. E, więc dla mnie to jest bardzo miłe spotkanie, bo ja też się tutaj dużo czegoś dowiaduję, ale zarazem też mi pokazuje takich bardzo fajnych e, mini takich sztuczek kulinarnych, które są gdzieś do, do wykorzystania dla nich. W tym przypadku pokazaliśmy im tatar z łososia, z awokado, było tam parę fajnych świeżych ziół, które daliśmy do środka, czy chociażby flaki z boczniaka, które też panie mówią, no znamy, wiemy, ale takich flaków jeszcze nie jadłyśmy. Poszedł tam oczywiście imbir, poszła gałka muszkatołowa, przyprawy, które teoretycznie flaki bardzo kochają, więc zrobiliśmy takie odzwierciedlenie dla wegetarian chociażby.
Słuchaj, panie, które przekazują wiedzę, ale zauważyłeś, że one takie zaangażowanie mają, nie wiem, jakichś czarów <laughs> używasz, bo one naprawdę po prostu dają z siebie wszystko. I przed chwilą zauważyliśmy, jak świetnie pokazywałeś, ta pani autentycznie <laughs> później jak gdyby chciała ciebie naśladować. To To coś jest, to trzeba chyba mieć taki dar przekazywania, że, że tak wpływasz na te nasze gospodynie.
No to są, to są, to są już, yy, no niesamowite są panie z kół gospodyń wiejskich, to cała Polska nimi słynie. Ja jestem strasznie zachwy- zachwycony nimi. E, ile to jest takiej serdeczności, ciepła. Ja zostałem tu mile przywitany, oczywiście ciasto, chleb i sól można było powiedzieć. Już pomijam oczywiście kawa czy herbata, ale od razu czy jest jeszcze z nami obiad. Mówię, ale dziewczyny, jest śniadanie. Mówię, dobra, zjedz z nami obiad, my pogościmy, zaraz za chwilkę będziemy gotować. E, więc ja bardzo tu się, się świetnie się czuję. E, żartujemy sobie oczywiście tutaj na, na tych warsztatach kulinarnych. No i na tym też polega, tak, żeby e, ja nie chcę ich uczyć, bo one świetnie gotują, ale chcę pokazać panie fajnych parę takich smaczków, które być może się im przydadzą w późniejszym gotowaniu.
Dziękujemy Tobie, że nas ten powiat grójecki traktujesz tak no z sercem e, i ciągle tu bywasz. Zawsze zapraszamy e, i życzymy wszędzie tego chleba i soli, a tu w Dębnowoli oprócz tego chleba i soli jeszcze tak sobie żartobliwie powiem, jeszcze coś mokrego życzymy. <laughs>
Dziękuję ślicznie.
Dzięki, cześć. Witam serdecznie. Pani uczestniczy w projekcie. Kto panią zaprosił? Czy to pani jest tu z Dębnowoli? Nie?
Nie, z Borowego,
Pani jest z Borowego, tak?
z sąsiedniej wsi.
Z sąsiedniej wsi. I co, warto było przyjść tutaj?
Warto.
Warto, czyli czegoś tam się pani nauczyła.
Oczywiście, czegoś innego.
Tak. A tu szef y, mówił, że też od was się też czegoś uczy, co?
A,
<laughs> Może tak być, że przekazujecie?
może być, oczywiście.
Tak. Czy takie warsztaty, jak pani myśli, chyba coś wspaniałego, bo ja widzę, że tu się prosto aż bawicie tym.
O, jak najbardziej. Jak... Tak, i powinno być ich więcej.
Tak? Świetnie. Czyli
Bo kobiety na wsi to tylko widzą dom i pracę i nic więcej.
właśnie.
Takie warsztaty są właśnie dla kobiet potrzebne.
Jest was tu naprawdę, tworzycie taką wspaniałą atmosferę.
No, bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Bardzo fajne są kobiety z koła gospodyń. Dobrze nas ugościły, także jesteśmy zadowoleni.
Po prostu. Pani jest tu w gościach jak i ja.
Tak.
Ja też się czuję tu świetnie. <laughs> Dobrze, to dziękuję najmocniej i miłych, miłych wrażeń z tego pobytu tu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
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 Witam serdecznie, a teraz mamy przed sobą radnego Rady Powiatu, pana Roberta Lipca.
Dziękuję, dziękuję. Witam bardzo serdecznie.
Nie wiem, chyba w podwójnej roli, czy potrójnej może, bo to tak Rada Rady Powiatu, która no jak gdyby sfinansowała te, te warsztaty. Dyrektor Domu Kultury, który no takie kulturalne wszystkie rzeczy ma pod pieczą swoją.
W jakiej roli dzisiaj najbardziej? Ale widzę też jeszcze degustatora. Ja tu tak schylę kamerę.
Tak, jak Państwo, jak Państwo, jak Państwo widzicie również degustatora i powiem szczerze, że jest, jedzenie jest przednie i przepyszne i nie mogę się oderwać od tego talerza.
Właśnie.
Zresztą widać, że ja lubię jeść, bo widać po posturze, także e, to jest wiadome. Niemniej jednak no, jedzenie jest przepyszne. Inicjatywa jak najbardziej też e, słuszna, wspierana przez e, zarząd i Radę Powiatu Grójeckiego, e, ze, ze względu na to, że no tutaj nasze koło gospodyń miejskich, moje rodzime z Mogielnicy, z gminy Mogielnica, czyli koło gospodyń wiejskich DĘBNOWOLANKI, tutaj z tą inicjatywą wystąpiły i złożyły wniosek do powiatu grójeckiego o przyznanie środków na właśnie tego rodzaju inicjatywę tak naprawdę społeczną, ponieważ mamy tutaj kilka kół gospodyń, które wspólnie z całego powiatu gotują potrawy z, ze słynnym kucharzem. I to się, i to się tak naprawdę liczy, że ta integracja całego powiatu, mieszkańców tutaj nie tylko gminy Mogielnica, miejscowości Dębnowole, ale również całego powiatu tak naprawdę. Cieszy mnie to bardzo, że taka inicjatywa powstała i że w ogóle wypaliła. Także no, miła atmosfera, sympatycznie, dużo rozmów, wreszcie, wreszcie mogliśmy się oderwać od tych medialnych telefonów i innych rzeczy na rzecz tego, żeby wspólnie się spotkać przy wspaniałym posiłku i porozmawiać. Także gratuluję inicjatywy i oczywiście takie inicjatywy w powiecie będą popierane zarówno przeze mnie, jak i przez moich kolegów radnych w powiecie. Za to z góry serdecznie dziękuję, że pojawiły się takie możliwości dla całego zarządu i dla Rady Powiatu, że są takie możliwości dla kół gospodyń wiejskich, gdzie możemy takie inicjatywy tutaj organizować.
Panie dyrektorze, jedno tylko. Takiego smacznego, smacznego, smacznego. My jako redakcja już stąd wychodzimy, a panu życzymy kulinarnych wrażeń. Ciąg dalszy. Przepraszam.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Oczywiście kulinarnie jestem dzisiaj spełniony, to widać. <laughs>
Dzięki śliczne.
Także dziękuję bardzo, ale miła atmosfera, także dziękujemy bardzo i życzę wszystkim oczywiście dobrej zabawy.
Witam, Artur, najserdeczniej jak tylko mogę. Chyba w naszych takich grójeckich progach to jesteś pierwszy raz, jeśli chodzi o oczywiście kulinarne sprawy, od, odwiedziny.
Tu jestem w tej miejscowości pierwszy raz, ale myślę, że po dzisiejszym dniu chyba jeszcze tu zawitam, bo jest naprawdę fajnie, fajne towarzystwo, jest pięknie, miła atmosfera, także jestem bardzo zadowolony.
Słuchaj, co cię ujęło? Te panie, które chcą chłonąć wiedzy, bo tak mi się wydaje, bo jak ich zaangażowanie widzę, to, to naprawdę aż, aż miło patrzeć.
Tak, gotują naprawdę z dużym zaangażowaniem, ale tu jest taka właśnie, bym to nazwał, wymiana doświadczeń, bo te panie są jednocześnie też znakomitymi kucharkami. Tu mogą, my się z nimi dzielimy swoją wiedzą, one się dzielą swoją wiedzą z nami, także naprawdę fa- fajne, fajne zajęcia, fajne warsztaty, wa- warto w nich uczestniczyć.
Bywacie na takich warsztatach? Jakbyś określił te akurat warsztaty, na jakim poziomie? Przepraszam.
No te warsztaty są no, naprawdę na wysokim poziomie, bo produkty, które tutaj dzisiaj panie przygotowywały, nie były łatwe, bo to były dzisiaj i ryby, i w postaci łososia, i kaczka, i, i były świeże warzywa w postaci właśnie boczniaków, tak, z których powstał fajny krem. Także dania były naprawdę wyszukane, przygotowane na fajnym poziomie, no i przede wszystkim smaczne. Talerze wracają puste.
Słuchaj, jak, jak myślisz, ten powiat grójecki zapisze się taką fajną czcionką w twojej pamięci, jeśli chodzi o, wiadomo, spotkanie z tymi, którzy chcą się czegoś nauczyć?
Na pewno i tak jak powiedziałem na początku, mam nadzieję, że będę miał okazję tutaj przyjeżdżać częściej niż tylko na warsztaty, ale nawet tak rekreacyjnie zwiedzić, zobaczyć tą, tą okolicę.
Zapraszamy do powiatu grójeckiego i dziękujemy za to, co w tej chwili robicie. Super, dzięki śliczne.
Dzięki serdecznie.
Chciałbym się zapytać, jak smakuje, panie burmistrzu?
Bardzo dobre. Wyczuwam tutaj specyficzny smak.
Czyli jaki?
Nie, nie kolendry. Dębnowoli.
Dębnowoli.
To jest kanapeczka z łososia, z awokado i z kolendrą, ale naprawdę wyczuwam tutaj smak Dębnowoli.
Tak, z awokado i kolendrą.
E, impreza bardzo potrzebna, bardzo taka integracyjna, tak mi się wydaje.
Myślę, że tego brakuje z jednego podstawowego powodu. Wszyscy usiedliśmy przed telewizorami, patrzymy tylko na Facebooki, telefony, obserwujemy to u dzieci i myślę, że tego typu spotkania im częściej będą się odbywały, tym będzie to dla zdrowia, jak również dla kultywowania takiego swojskiego spotkania, rodzinnych yy, pogaduszek, mogę tak powiedzieć, a jednocześnie, żeby te relacje między ludźmi polegały na coraz większym zbliżeniu. A przez żołądek podobno można załatwić wszystko do serca, no to cóż, gratuluję pięknego pomysłu Kołu Gospodyń Wiejskich w Dębnowoli. Wsparcie powiatu myślę, że również było ważne, a ja swoją osobą, no cóż, mogłem tylko pogratulować wszystkim organizatorom tej wspaniałej imprezy.
Ślicznie dziękuję i co, smacznego. E, chyba zejdzie się panu burmistrzowi, żeby te wszystkie delicjały e, chociaż spróbować.
Tak na to wygląda. Chyba wszystkiego nie zdążę spróbować.
Dzięki, powodzenia, kłaniamy się.
Dziękuję.
Częstujcie się, proszę bardzo.